Dzień doberek, siemaneczko wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza. A że jest niedziela, to niedziela u recyklera. A co w dzisiejszym odcinku? A powiem wam tak, zalega mi jakiś złom w bagażniku, to jeszcze chyba z czwartku, więc zobaczycie, co żem tam w czwartek wyhaczył. A i wspomnę o czymś, o czym trzeba wspomnieć. O czym trzeba wspomnieć raz jeszcze. Jak i z czego odzyskiwać takie złoto. Może to nie będzie taki stuprocentowy odzysk, ale coś wam wspomnę z pewnością o odzysku złota. <laughs> To jest sztabeczka, moja prywatna sztabeczka. Yy, także co? Zapraszam na odcinek. Zanim przejdziemy yy, do sekcji złota, to pozwolę sobie jeszcze wspomnieć o wczorajszej paczce, paczce, o zakupie, o zakupie yy, kota w worku. Już pozwoliło, powiem wam, wrócić koszta, a to będzie jeszcze czystym zarobkiem. Mam też dla was kilka ogłoszeń parafialnych, no bo czasami trzeba to zrobić, a wykorzystam na to sobie właśnie niedzielny odcinek. W dalszym ciągu, w dalszym ciągu siedemdziesiąt ponad procent z was nie jest subskrybentem tego kanału, więc co? Wciskujemy tutaj subskrypcję, to nic was naprawdę nie kosztuje. Naprawdę yy, nie musicie za to płacić. No i warto też zostawić łapkę w górę, bo tych łapek u mnie strasznie zawsze mało, a to pozwala takiemu właśnie czubkowi jak ja, <laughs> złomiarzowi, wybić się chociaż troszkę. No, nie będę narzekał na oglądalność, ale nie jest <laughs> najwyższą, no, no ale to tyle z ogłoszeń parafialnych. Ja mówię, czasami trzeba to zrobić. A teraz przejdźmy do y, kontentu. Kontentem będzie złoto i złom. Zacznijmy sobie od złota. Słuchajcie, jeśli coś przez przypadek pomylę, no to po prostu pomylę. Jeszcze jest wcześnie rano, jeszcze kawa za mocno nie weszła. Złoto. Złoto, które dostałem od kolegi Szymona, dostałem. No oczywiście dostałem, no ale myślę, że sobie na to zapracowałem. Myślę, że sobie na to zapracowałem. Ci z was, którzy śledzą i oglądają mnie, powiedzmy, regularnie, widzicie, czasami pojawiają się u mnie takie wtyczki, czy jakieś inne piny ze złoceniami. Ze złoceniami ja staram się wybrać tylko te, które są mocno złocone. Oczywiście na początku, na początku yy, brałem, jakby to powiedzieć, yy, wszystko, co choć trochę było żółte. No i to jest bardzo, no bardzo mylne, może aż tak nie, bo w tych takich yy, delikatnie złoconych, yy, to uwierzcie mi, yy, to jest gra nie warta świeczki. Naprawdę gra nie warta świeczki. Gra warta świeczki, myślę, że byłyby piny Eltry yy, czy układy U F O. Tam, tam to tak, tam jak najbardziej No bez dwóch zdań, to by było już no, petarda. To by było petarda. Odcinam, odcinam, żeby nie mieć później problemu z wyciągnięciem, a to pójdzie do elektropaki. sześć złotych za kilogram takich przewodów płacą, ale to nie elektropace, a o złoceniach. Nie podam wam wyniku końcowego, gdybym miał kilogram takich pinów. No nie podam wam w ogóle żadnych wyników, także no tu trzeba przeciąć, tu trzeba przeciąć i tu trzeba przeciąć, żeby je wyciągnąć, najlepiej na kolanie. No i trzeba mieć oczywiście Knipex albo jakieś inne dobre, <laughs> jakieś inne bardzo dobre cążki. Wtedy zobaczcie, co się dzieje z czymś takim. Rozchodzi się tutaj. Później musimy to wyciągnąć najlepiej w tę mańkę. O, wypychamy i mamy gotowe, i mamy gotowe, aż wstanę, aż wstanę do was zobaczyć, yy, czy słońce już tu nie przeszkadza. I mamy gotowe, zobaczcie, yy, no złocone, pięknie złocone piny. No i ja już wiem, że takie, że takie warto skubać, żeby później powstało coś takiego. Są w Polsce są firmy, nawet tych firm jest sporo, które zajmują się odzyskiem yy, złota z elektroniki. O, tylko że niektóre, tak jak na przykład, yy, no muszę podać jakiś przykład. Zobaczcie, jak to później wychodzi. Z tej mańki trzeba wyciągać. Yy, tak jak na przykład Sefina poleciał. Trzeba to zrobić delikatniej. <laughs> Tak jak na przykład yy, Sefina, no to tam yy, rygorystycznie trzeba wysyłać bardzo dużo materiału. Yy, dwadzieścia chyba kilogramów i odzysk na cztery pierwiastki bądź na trzy. No mogę coś palnąć, także mówię, muszę się, muszę się obudzić. Yy, ten jest jakiś sztywny plastik. Yy, tu trzeba będzie zrobić to inaczej, czyli będzie to trzeba, albo nie, tu chyba jeszcze trzeba ten oddzielić ten od tego. Yy, to postaram się zrobić to tutaj tak. Yy, no ten plastyk jest yy, no, trudny do odzysku z tego. No niestety chciałem zabłysnąć. A zobaczcie, jak troszkę młotkiem rozbijemy, to już zaczynają wychodzić. Yy, no poradzę sobie z tym. Także to jako materiał do filmu yy, słaby pin. Słaby pin, ale zobaczcie, yy, wychodzą. No. Tak jak mówię, do Sefiny trzeba wysłać tego dwadzieścia, ponad dwadzieścia chyba kilogramów i zapłacić później dużo, bardzo dużo pieniędzy. Nie podam dokładnie kwot, yy, ani wyników końcowych, nie mówię nic w tym sensie, ale są firmy, są firmy, czego ja się dowiedziałem, yy, do których wystarczy, że można wysłać sto gram, trzysta gram, pół kilo, ile się ma, tyle się wysyła i płaci się za ilość odzyskanego złota. Nie podam wam cen, nie podam wam firm. Yy, może niech to będzie tajemnicą, może nie tajemnicą, po prostu w tej chwili nie pamiętam, no ale, i, ale znajdziecie na pewno wszystkie informacje sobie yy, szukając po internetach. Dobra, yy, tego zostawiam na później, bo go muszę tłuc młotkiem. Muszę go tłuc młotkiem, a nie chcę robić tutaj sobie yy, bałaganu w tej chwili. Yy, podejdę, podejdę do tego, podejdę do tego. Yy, coś o kosztach? Coś o kosztach. Yy, no kurczę, no nie powiem wam dokładnie, wiem, że tylko po prostu yy, procent od, procent od wydobytego złota, no ale to jest jedna firma i ta firma nie wybije wam sztabki. Ta firma nie wybije wam sztabki i dostaniecie yy, złoto powiedzmy w postaci yy, blaszki bądź granulatu. Później trzeba wysłać do kolejnej firmy, która zajmuje się właśnie wybijaniem sztabek. Także to ten proces jest taki, hmm, no, taki, <laughs> czyli, czyli nie jedno taki jednofirmowy, tylko to trzeba już trochę pokombinować. No i czasami warto, czasami warto, żeby mieć coś ich takiego. No zrobię z wami jeszcze jednego. To po prostu i niektórzy piszą, że to się nie opłaca. Że to się nie opłaca, że szkoda czasu, że w ten czas by zarobili więcej. No oczywiście, no powiem wam tak, w tej chwili jest godzina chyba za dziesięć siódma rano, niedziela. Podejrzewam, że pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, może sto procent, może dziesięć procent z was jeszcze śpi. Czyli no ten, kto ma pieniądze na koncie, to pieniądze mu same zarabiają tam na lokacie czy coś. A ten, kto nie ma, to w tej chwili nie zarabia nic. Nie? Ja też nie zarabiam. W tej chwili nie zarabiam, <laughs> nie zarabiam nic, ale robię to, no też mi niektórzy mówią, że, że nie da się robić tego yy, nie myśląc o zysku. No kurczę, no nie myślę o zysku, naprawdę robię to nie myśląc o zysku. Yy, to wyjdzie teraz? Dobra, trzeba się jeszcze pozbyć tej blaszki. Tej blaszki jeszcze trzeba się pozbyć. Nie chcę wyjść tak jak z tamtego, ale za to ta jest łatwiejsza, bo jest to biały plastyk. Ja już je rozpoznaję, bo ja już ich trochę przerobiłem. Już ich trochę przerobiłem, tam pewnie widzieliście właśnie u mnie. Czasami jakiś short się przewinie, czy coś w tym sensie. I teraz te blaszki, te blaszki, te plastiki tutaj się rozejdą. Te plastiki się tutaj rozejdą. Powinny się rozejść. <laughs> Powinien nastąpić rozwód plastikowy.
Widzicie, one, jak się nagrywa, to one nie chcą współpracować. O, zobaczcie. I tu mamy już piękne, gotowe. Zobaczcie, cyk. Zostało parę tylko do wyciągnięcia i te parę się bardzo łatwo wyciągnie. I to są pełne, te są pełne złocone piny. No ja tylko teraz na takie zwracam uwagi, uwagę. Ym, oczywiście wolałbym eltrowskie <laughs> czy jakieś stare radzieckie piny, ale trzeba brać to, do czego jest dostęp, yy, no w danej chwili. No musicie mnie zrozumieć. Myślę, że część z was zrozumie, ale wracając tutaj do tych, co twierdzą, że to się nie opłaca, yy, to się nie opłaca, to się nie opłaca zrobić w czasie, kiedy wy śpicie. <laughs> Pewnie, że się opłaca. Jakiś plastik tutaj wpadł. No zobaczcie, no jest yy, chwileczka, chwileczka. Nie ma tego za wiele. Ale jeżeli będziemy mieli tego systematycznie, dostęp systematyczny do takiego czegoś, no to myślę, że zaczyna się robić yy, opłacalne, tak? Może jestem w błędzie, może dalej ktoś twierdzi, że się nie opłaca. Ja nadal twierdzę, że się opłaca. Yy, no to by było tyle. To by było tyle, co chciałem powiedzieć yy, na temat tego złota. Raz jeszcze muszę podziękować koledze Szymonowi. Yy, no dzięki takim ludziom jak on wraca, wraca wiara w dobrych, uczciwych, yy, sprawiedliwych ludzi. Nie musiał tego robić, nie musiał tego robić, nie musiał zdradzać mi wyników, jakie wychodziły. Nie znaliśmy się wcześniej, oprócz handlu wymiennego. Także Szymon, raz jeszcze wielkie dzięki. A wy jak macie dostęp, to skupta, skupta, skupta. I takie sztabki, i takie sztabki róbta. A ja teraz co? Lecę do auta po ten złom. No i widzimy się przy złomie. No i ja już gotowy na złom. Przytachany, przytachany leży tutaj. Mam nadzieję, że wy też jesteście gotowi. Dla mnie jest bomba. Dla mnie jest bomba, bo jest co? No bo już jest motoryzacja, coś dla siebie, <laughs> coś fajnego, coś starego. Yy, nie wiem, od czego by tu zacząć. Yy, a zacznę sobie od imadła. Od imadła, zobaczcie. osiem, osiem kilogramów imadło jeszcze jest zamarznięte, jeszcze stoi. W zasadzie nie wiem, czy jest całe, czy ma tu płozę całą, yy, czy śruba będzie działała. Rozruszałem tylko tą. Rozruszałem przed chwileczką tylko tą W D i kawałek rury. I poszliśmy, poszliśmy z tematem, w zasadzie poszedłem z tematem yy, imadło, już wiem na sto procent, zostanie u mnie. Zostanie u mnie, a dlaczego? Zobaczcie, po to ja je rozruszałem, żeby je sobie tutaj przymierzyć. Potrzebuję tutaj imadła, a zobaczcie, jak one pasuje. Zobaczcie, jak one pasuje. <laughs> Kurczę, jak stąd. Tylko albo y, szlifnę, albo szlifnę lekko, Tutaj ten cycuszek, ten cycuszek albo kątownik, bo to jest kątownik, kurczę, pokażę wam. Kątownik idzie po całości, więc szlifnę lekko kątownik i zamontuję sobie tutaj imadło. To one mi tak ułatwi życie, tylko pierw ja spróbuję oczywiście, kurczę, nie widzicie, tylko pierw ja spróbuję oczywiście rozruszać, a w stanie jest jakim jest, no jest, ale one szczęką przytrzyma. <laughs> Szczęką przytrzyma. Kurczę, mam nadzieję, że będzie, że będzie działające. No, ułatwi mi tutaj pracę mega ogromnie. Ja wiem, ja wiem, jestem komuś dłużny, obiecałem i madło, i madło w zasadzie, ale przyjdzie na to moment, przyjdzie na to chwila, ja trafię, ja trafię, ja wiem, że trafię. Coś jeszcze fajnego. No to mi zrobiło dzień. <laughs> To mi zrobiło dzień, ja czekało od czwartku w samochodzie na ten moment, na niedzielę. <clears throat> Poziomica. Niby zwykła poziomica, ale to jest stara. Stara, już ją można prawie podpiąć pod zabytkowe narzędzie. Tak przynajmniej mi się wydaje, zobaczcie. Sygnowana W M Konde Dresden. Tu jeszcze jakieś sygnatury też są. Stara aluminiowo-mosiężna poziomica. No piękna sztuka. <laughs> Nie wiem, pomyślę, jeszcze pomyślę, jeszcze pomyślę, kurczę, co z nią zrobić. Motoryzacja. No kurczę, ta motoryzacja ostatnio można powiedzieć, że mnie prześladuje. Na co ja absolutnie nie narzekam. No to wiecie, co to jest, nie? Tu wiecie, co to jest. Tu nie trzeba być specjalistą. No ale podpowiem wam, zderzak, przedni zderzak do Maybacha. <laughs> Do Maybaszka, do maluszka. Ma tu pęknięcie, zobaczcie, żeby nie było, że ja coś ukrywam. No te otwory chyba są oryginalne. Więcej pęknięć nie ma. Żadnych wgnieceń. <laughs> Czyli nie było gdzieś tam stłuczki. No wiadomo, jakaś rojca, jakaś rojca tam w środku yy, siedzi. Jakaś rojca, ale to delikatnie, to delikatnie to się da tam przeczyścić. Wiadomo, jak ktoś by i tak robił sobie na galanta yy, czyszczenie, piaskowanie, chromowanie na nowo, jest oryginał. Oryginał. Jeszcze raz powiem, oryginał. <laughs> Oryginał to robi robotę z wszystkim, nie? Czasami oryginalna śrubka potrafi zrobić robotę. Motoryzacja. Motoryzacja. I jeszcze raz motoryzacja. Od czego? Simpson? Nie wiem. Nie znam się. Widelec. No przedni widelec, tak? Ja na to mówię widelec. Nie wiem, czy ten błotnik nie był przypadkiem ucięty, czy ktoś go tam jakieś gumy nie przekręcał. Ale zobaczcie, no tutaj też ktoś, też ktoś zaspawał, ale dalej to jest oryginalne. Dalej to są oryginalne części. Podpowiedzcie mi, kurczę, od czego to jest. Ja już się zagracam tymi yy, <laughs> fantami motoryzacyjnymi, ale to może jakiś motobazar? E? To by był, to by był pomysł, tylko trzeba było trochę tego nazbierać. Fajna sztuka, <laughs> fajna sztuka, bo to <coughs> sorki, bo to oryginał. Yy, coś jeszcze z narzędzi, yy, czyli klucz. Zwykły klucz, to już tam nie będziemy się nad kluczem rozczulać. Yy, Kawałek starego przełącznika. Tam są jakieś blaszki miedziane, no ale ja nie dla miedzi, a ja dla tych kwadraciochów, bo tu są fajne, <laughs> tu są fajne, kurcze, kwadraciochy. Nie wiem, czy wy o, widzicie teraz, widzicie, są tam fajne kwadraciochy do odpalenia, no a miedź będzie po prostu przy okazji. Motoryzacja, <laughs> nie motoryzacja, to jakaś smart lampka rowerowa, zobaczcie, działająca. Działająca, tu się włącza i tu się wyłącza na baterię. Odkręcałem, sprawdzałem yy, razem z bateriami. Wziąłem, czyli fant na pchli targ jak najbardziej. No i tu mam jeszcze yy, widelca, amortyzator z lampą. Yy, kurczę, nie wiem <laughs> też od czego, czy to jest kompletne, czy nie. No wydaje się być, że jeden jest wyżej, a jeden jest niżej, bo po prostu yy, zobaczcie, no krzywo stoją. Coś tu jest przekrzywione, coś gdzieś jest, o tutaj pewnie jest, yy, tu jest pewnie przesunięcie. Tak mi się wydaje, ale to się da tam wyrównać, nie? <laughs> Nie wiem, kurczę, czy to całe, czy to tak powinno wyglądać. Spójrzmy na spód, spójrzmy na spód tych amortyzatorów, nie? To aluminiowe. Aluminiowe amortyzatory, być może jeden po prostu nie działa, dlatego wystrzelił, wyskoczył. Czy to się da zregenerować? No myślę, że tak, ale przede wszystkim oryginał. I jeszcze raz powiem to, oryginał, także znów posypało fantami motoryzacyjnymi. No, to podpowiedź ta. Podpowiedz ta od jakiego motocykla. A ja się chyba wezmę za te imadło. Na pewno je zapsiukam teraz i zobaczymy. <laughs> I zobaczę, kurczę, czy to będzie yy, żyło. Yy, Wczoraj też w wolnej chwili zrobiłem sobie kolejny wieszak <laughs> ze starych grabi, ale to już mam ich, yy, to już będą trzecie. Yy, Wiem, grabie was nie interesują. Jedne wiszą tu, drugie wiszą tam, trzecie gdzieś powieszę sobie sam. <laughs> Wszystko robię sam, co? Bo co? Dobra, nie przedłużam. Miłej niedzieli, miłego popołudnia. Trzymajcie się, hej.